Cześć, cześć, witajcie. Jest ósma rano. Powiem Wam, że piję sobie spokojnie kawkę, odpukać, bo zaraz pewnie mama wstanie. Ale chciałam Wam opowiedzieć taką pewną historię um, związaną z pewnym Ruskiem. Zacznę od tego, że jak przyjechałam do e, Holandii, to żeśmy e, wynajęli takie mieszkanie. To było mieszkanie od Turka na dzielnicy takiej typowo tureckiej w Deventer. W Deventer, o, żeby tak było, wiecie, poprawnie. Um, typowo właśnie takiej tureckiej, ale też e, zaludniali ją coraz e, więcej Polacy. E, dlaczego tureckiej? E, to były takie stare bloki, takie osiedle bloków starych i tam dużo Turków miało kupionych swoje mieszkania i oni mieli też swoje firmy i wynajmowali pokoje pod te mm, pracownikom, ci, którzy u nich pracowali. Powiem Wam, że ja uwielbiałam to osiedle, bo było złożone właśnie z dużej ilości bloków, ale też miało Lidla, e, miało kebaba, miało dwa tureckie markety e, i miało też taką kafejkę typowo turecką, ale później ten Turek poczuł, że tam jest dużo Polaków i, i robił takie troszeczkę imprezy polskie, na których ja też bywałam i powiem Wam, że było <laughs> bardzo fajnie. No ale przejdźmy do, do rzeczy, o czym chciałam Wam powiedzieć. Ja to mieszkanie wynajmowałam ze znajomymi. E, pokój miałam z koleżanką z Wałbrzycha, Dorotą, którą serdecznie pozdrawiam. E, żeśmy razem miały pokój, żeśmy miały łóżko piętrowe i ja spałam u góry, ona spała na dole. Drugi pokój to był znajomych. Tam e, było dwóch Polaków i, i mieli jednego Ruska, ale też Wam o nim troszeczkę zaraz opowiem. I trzeci pokój to był, ja na niego mówiłam dziadek Rusek. E, on na tym mieszkaniu był od samego początku, chyba odkąd zaczął chyba pracę. I on nie tolerował w ogóle nowych ludzi, obcych ludzi. Miał ten swój pokoik malutki i był taki troszeczkę na początku okropny dla mnie. My byliśmy młodymi ludźmi, czyli no jeszcze dalej jesteśmy, ale wiecie, wtedy to ja tam miałam niecałe dziewiętnaście lat i w ogóle. E, to my żeśmy, że tak powiem, balowali sobie co weekend. Nie, że balowaliśmy w mieszkaniu, bo na dole mieliśmy pod sobą e, strasznego <laughs> sąsiada Turka, który dzwonił, wiecie, na policję. Nawet jak przychodziliśmy z pracy, to e, wiadomo, trzeba było się wykąpać i w ogóle. On tylko usłyszał kroki, to zaraz wyzwaniał na policję.
Ale e, chciałam Wam powiedzieć o tym właśnie dziadku Rusku, <laughs> bo to były przeboje. Dziadek Rusek, on to taki starszy już facet, no bo z sześćdziesiąt to na pewno miał. E, on nie mówił o sobie, że był ruskim, on o sobie mówił, że był Grekiem, e, bo miał paszport grecki. Nie, nie pamiętam dokładnie, co to była za historia jego, ale wiem, że on mówił po rusku, to był Rusek, który kiedyś gdzieś tam dostał się do Grecji i miał paszport grecki. Ale wiecie, wszyscy Ruscy, oni o sobie nie mówią, że oni są ruskimi, ale no mówił po rusku. Ja z rosyjskim w życiu nie miałam w ogóle styczności w życiu. Gdzieś tam, wiecie, no słyszałam i w ogóle, ale to nie tak jak kiedyś w szkołach, że się uczono rosyjskiego. No i mm, dziwnym trafem, ale on mnie bardzo polubił. E, wszystkich tak jakoś tolerował, ale ja z nim jadłam obiady. Ja z nim e, rozmawiałam, siedząc na balkonie. Zawsze mnie wołał e, tam do siebie, do pokoju, do tego stoliczka i chodź, chodź, doczka, on do mnie mówił. E, chodź, chodź, doczka, zjemy razem obiad. Zawsze tam gdzieś pogadaliśmy w kuchni, w ogóle tak dbał o mnie, jakby dbał o swoją córkę. Ale nie tolerował jednego. Właśnie tego, że my żeśmy sobie popijali w soboty, no bo wiecie, byliśmy młodzi, szliśmy na imprezę, a już się przed imprezą przyszykowaliśmy w naszych pokojach i żeśmy sobie tam, wiecie, popijali piwko czy coś, no i jak to młodzi ludzie. A on zawsze był na nie, jak przychodziliśmy tam troszeczkę podpici czy coś, wie, w nocy, to on zara, o, zaś popili i tam wyzywał i w ogóle nie pijcie to, tamto. No, ale my nie wiedzieliśmy najważniejszego. Któregoś razu <laughs> dziadek Rusek zaskoczył nas, bo okazało się, że jest alkoholikiem. Długo, długo nie pił, aż któregoś dnia po prostu chyba nie wytrzymał. <laughs> Chyba, nie wytr- chyba żeśmy go tak kusili, <laughs> że nie wytrzymał. E, my przychodzimy, a tu krzyki, impreza i w ogóle my w szoku, nie wiedzieliśmy, co się w ogóle dzieje. A to dziadek Rusek. Nawalony okropnie, ale powiem wam tak, jak zaskoczył, to ojej, nie mógł przestać. Pił tak długo, że mieliśmy z nim po prostu udrękę. Po nocach chodził, tak się łapał, trzymał za brzuch, miał taki brzuch i tak eee, eee, całą noc stęczał, bo on miał, nie wiem, czy miał problemy z żołądkiem, on w ogóle pokazywał, że on ma na brzuchu taką miał trochę dziurę czy coś. Nie wiem, czy miał jakąś tam wszywkę może wcześniej, czy w ogóle miał jakąś operację może na żołądek czy coś, nie mam pojęcia. Ale po prostu go to bolało. Kiedy pił, to go to bolało.
I my po prostu nie mogłyśmy spać. On chodził i jęczał. <gasps> Boże, ja do dzisiaj pamiętam tego głosy. Tak zaskakiwał, że wychodził na przykład w środku nocy po piwo, gdzie wszystko było zamknięte, po wódkę jakąś czy coś. Chodził tam, normalnie sprzedawali w tych mieszkaniach tacy meliniarze alkohol i w ogóle to gdzieś tam próbował szukać tego alkoholu po nocach. Zakładał taką czarną czapkę, wiecie, taką zwykłą czarną czapkę, nie że ten tak mu ta czapka dziwnie tutaj stała, tylko tak ją do, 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 do połowy praktycznie ją zarzucał. I tak chodził i stęczał. Ja, ja, <laughs> ludzie. My nie mogliśmy spać, uwierzcie mi. A najgorsze było to, że on już wchodził nam do pokoju i darł się, Doczka, piwo, bo to, to wiedział, jak ma się zapytać. Doczka, <laughs> piwo. No, my żeśmy go wyganiały z tą moją znajomą, bo że chcemy iść spać, żeby wyszedł, albo już tam ta moja znajoma dawała mu tam jakieś dwa, trzy piwka i wychodził. Ale on już był tak, dochodziło do tego stopnia, że on już czasami robił pod siebie, że tak powiem. I ten, i wrzucał to wszystko do pralki, albo sikał pod prysznicem i w ogóle już ta, takiego stanu się po prostu doprowadzał. No, później nie wiem jak to, nie, nie pamiętam jak to się później dalej potoczyło. Eee, czy my żeśmy się wyprowadzili? On tam, wiem, że on tam długo jeszcze mieszkał, jeszcze ta moja znajoma utrzymywała długo z nim kontakt, a później nie wiem, że miał nawet Facebooka sobie założył, gdzieś mnie tam odnalazł, ale już teraz nie mam, nie mam pojęcia, ale opowiem Wam jeszcze o tym drugim znajomym, co mieszkał w pokoju z naszymi znajomymi Polakami. On miał naj... tego, akurat jego imię znam, a tego dziadka, no już kurczę, no nie pamiętam, ej. Ale tego yy, Ruska imię znam, to był Alex i powiem Wam, że to był dopiero agent. On też lubił sobie popić, ale on yy, w tym Deventer miał też siostrę z mężem i wyobraźcie sobie, że on nie potrafił ugotować sobie wody. Naprawdę, uwierzcie mi, że jego siostra przychodziła do niego, bo mieliśmy, wiecie, mm, sprzątaliśmy, mieliśmy, mm, jak to się nazywa? No wiecie, każdy miał swój dzień na posprzątanie, każdy miał swój tydzień, żeby posprzątać. No i on nigdy nie sprzątał. Zawsze przychodziła siostra, Irina, ona miała na imię, bardzo fajna dziewczyna. Powiem Wam, że bardzo bała się męża, bo ten mąż Rusek ją bardzo bił. Ona taka była aż wystraszona zawsze. Ja z nią sprzątałam kiedyś właśnie też w fabryce taką kantynę i żeśmy się tak zakolegowały strasznie. I ona właśnie opowiadała, że, że ten mąż ją tam e, bije.
No i że boi się od niego odejść, bo ma dwójkę małych dzieci w ogóle, no taka, wiecie, skrzywdzona dziewczyna, no ale no, ten, bała się też strasznie tego swojego brata i zawsze przychodziła mu sprzątać, kiedy był jego, jego kolej była. No i zawsze przychodziła mu gotować, bo on tak nie potrafił usmażyć jajka. A jak już nie przyszła, bo ten mąż na przykład powiedział, że ma nie iść, to on się pytał nas, jak on ma ugotować makaron. Czy on ma wrzucić makaron do zimnej wody, czy do gotowanej, bo on nie wiedział. On nie potrafił sobie jajka usmażyć. <laughs> Wyobrażacie sobie to? No, także to też był agent i on też właśnie miał ten grecki paszport i ja też e, właśnie mieszkał na tym pokoju e, z naszymi znajomymi. To tak, no, tacy agenci oni byli. A dziadka Ruska, pomimo tego, że, że dał nam troszeczkę popalić, to go bardzo dobrze wspominam. Taki przecudowny był, naprawdę. Śmieszny, yy, pracował, zarabiał, opowiadał właśnie, że ma dom w Grecji, bardzo dobrze gotował. Oj, gotował takie dania pyszne. Nie wiem, jakie to były kuchni, pewnie to coś zmieszanego było, ale gotował przepysznie i zawsze mnie tym częstował, albo jadłam z nim posiłki. Yy, Opowiadał różne swoje historie, w większości opowiadał po rusku. Ja Wam powiem, że ja siedząc z nim, ja rozumiałam ruski i ja potrafiłam się z nim dogadać po rusku, no bo ten ruski to nie odbiega tak, wiecie, daleko od, pol- od polskiego. Ale ten, potrafiłam z nim właśnie rozmawiać. A już teraz to Wam powiem, że ja na przykład rozumiem, jak ta tutaj moja znajoma gada po rusku między tymi ruska, Ruskami w ogóle, a odpowiedzieć to bym odpowiedziała, ale może nie, nie, na, nie, na, nie na wszystkich, nie na wszystkie, wiecie. Nie na wszystko bym odpowiedziała po rusku, o tak. No, także mam nadzieję, że moja historia z dziadkiem Ruskiem Wam się spodobała. <laughs> Może uda mi się go znaleźć na Facebooku, nie jestem pewna. Nie mam z nim żadnego zdjęcia. Może kiedyś gdzieś tam miałam, ale płyty gdzieś zaginęły. Także fajny był facet. Alkoholikiem był. <laughs> Na pewno był alkoholikiem. Na początku bardzo dobrze to skrywał. I chyba go tam, wiecie, jak my żeśmy popijali, impreza była w kuchni, na balkonie, żeśmy sobie siedzieli, to pewnie mu tam tak gul skakał, że on nie może. No, aż w końcu się przemógł i się tak, no, tak zaskoczył, że nas zaskoczył, <laughs> uwierzcie mi. Mieliśmy z nim naprawdę wtedy taką udrękę. Nie mogli, nie mogli, nie mogliśmy spać po nocach, bo on chodził, krzyczał, jęczał, bo go to bolało. No, a już później powiem Wam, że nie pamiętam, jak to się skończyło. Parę razy go jeszcze widziałam, jak się przeprowadziliśmy, parę razy go widywałam jeszcze na mieście, zawsze taki szczęśliwy, doczka, doczka, wołał, doczka. <laughs> No, a teraz nie mam z nim kontaktu. Muszę się zapytać tej mojej znajomej, czy ma z nim jakiś kontakt. Może go gdzieś tam odnajdę przez nią na tym Facebooku. Bardzo byłoby fajnie, nie? Żeby mieć z nim z powrotem jakiś tam kontakt. Tak, a jeśli chodzi o tego naszego sąsiada, jak już tak opowiadam, to wam powiem o tym sąsiedzie. Sąsiad, mm, my mieszkaliśmy na drugim piętrze, on mieszkał na pierwszym piętrze. I powiem wam, że mieliśmy z nim przeboje, bo on był, swoje, on był bardzo agresywny. On był pracującym, on pracował w, w wojsku, o też, że tak powiem, w wojsku pracował, nawet przyjeżdżał takim specjalnym wojskowym autem od czasu do czasu pod dom, chyba żebyśmy się wystraszyli, wiecie. <laughs> I, i miał żonę i miał córkę, malutka, no córeczka była mała, ze cztery latka miała jakoś tak. I powiem wam, że on też strasznie bił swoją żonę. My żeśmy słyszeli, jak ją normalnie bił. Taki był bardzo, bardzo agresywny. Wydzwaniał non-stop na tą policję właśnie, pomimo tego, że mówię wam, któregoś razu przyszliśmy z pracy, braliśmy prysznic, coś tam, coś tam i policja do drzwi pukała. No panie, no przecież my dopiero pracę skończyliśmy, co mamy latać po tym mieszkaniu, żeby nie było nic słychać. Stare, stare bloki to tym bardziej było słychać wszystko. Powiem wam, że teraz te bloki tam są wyremontowane, dużo bloków tam jest zburzonych, są postawione domki, ale to osiedle zawsze to będzie takie dla mnie sentymentalne, bo, bo to tam właśnie jako pierwszy raz zamieszkałam na takim osiedlu. A widzicie, jeszcze ta restauracja turecka, to była taka kafejka turecka i wiecie, że on poczuł, że jest tam właściciel tej restauracji, poczuł tej kafejki, bo to restauracja to gdzie, to daleko do restauracji. Poczuł, że mm, może zarobić trochę pieniędzy y, przez Polaków, to my żeśmy tam chodzili i też popijali u niego. Żeśmy tańcowali w ogóle, jejciu. Powiem wam, fajne były czasy, fajne były czasy. E, takie beztroskie, pomimo tego, że miałam dziewiętnaście lat, to czułam, że jestem taka wolna, mam swoje pieniądze, nikt się niczym nie interesuje. Robiłam, co chciałam, rodzina była daleko, wiecie, to tym bardziej. No, ale to wszystko było robione z głową, to nie, że tak, nie wiem, poszłam gdzieś się uwaliłam i, i było ciężko wrócić do domu, tylko zawsze byliśmy grupką znajomych, zawsze się trzymaliśmy razem i jak chodziliśmy, to chodziliśmy gdzieś tam na wyjścia razem, razem wychodziliśmy i razem wracaliśmy, także to było takie, wiecie, wszystko pod kontrolą. Ja wiem, że Wy lubicie, jak opowiadam Wam takie historyjki. Ja Wam powiem, że tych historii jest naprawdę bardzo, bardzo dużo różnego rodzaju, naprawdę. Jedne śmieszne, drugie takie bardziej przerażające, jedne opowiadające o Polakach, którzy jak mieszkają za granicą, jacy są. Tego naprawdę jest naprawdę, ja miałam takie różnego rodzaju przeżycia, że uwierzcie mi, że ja powinnam książkę napisać, naprawdę. To są historie, które człowiek mieszkający w Polsce nie przeżyje tego, co człowiek, który mieszka za granicą. Człowiek za granicą walczy o każdy dzień, żeby przetrwać, można tak to nazwać nawet. Bo początki człowiek, bo początki nie były naprawdę łatwe, a człowiek, a Polak Polakowi za granicą jest naprawdę wrogo nastawiony. I naprawdę jest ciężko znaleźć sobie um, osobę, która, której można zaufać, z którą można się zakolegować, której można się zwierzyć. Ja Wam powiem, że ja taką osobę miałam, mam i bardzo się z tego cieszę. Ale to już jest opowieść na kolejny filmik. Yy, ale też muszę zapytać moją znajomą, czy mogę opowiedzieć troszeczkę o naszej historii. Yy, bo wydaje mi się, że też jest bardzo ciekawa. Jesteśmy dwiema dziewczynami, o każda z nas jest inna tak naprawdę, ale właśnie zapytam się mojej znajomej, czy mogę troszeczkę o nas opowiedzieć, bo to naprawdę fajna, fajna by była historia. <laughs> Także zapytam się mojej znajomej, czy mogę o nas trochę opowiedzieć, czy mogę tam parę zdjęć wkleić. Na pewno we vlogach z Holandii moja znajoma tam się Wam pokazywała, więc jeśli chcecie, to Wam tutaj pod filmikiem wkleję. Ale żeby tak opowiedzieć, to muszę się jej zapytać, czy mogę tak, wiecie, troszeczkę opowiedzieć, bo to może nie każdy chce być, wiecie, taki, mm, no, na YouTubie, wiecie, znany. <laughs> Może ktoś sobie ceni bardziej prywatność, dlatego jak moja znajoma pozwoli, to wtedy Wam troszeczkę opowiem o naszej historii, o naszej przyjaźni tak naprawdę.